Jak trafić do podziemnych tras Szczecina? Jesteś teraz na holu dworca PKP w Szczecinie. Po lewej stronie i prawej stronie, jak widzisz, są wejścia na peron pierwszy, ale możesz wejść też prawą stroną. Kierujesz się teraz do wejścia. Za chwilę miniesz kantor po prawej stronie. Podchodzisz do tych drzwi, otwierasz je i patrzysz w prawo. I już z daleka widzisz szklaną wiatę. To wejście do podziemnych tras Szczecina. Teraz pozostaje tylko wejść do szklanej wiaty i zejść schodami na dół do kasy i kupić bilet na zwiedzanie podziemnych tras Szczecina. Teraz przed Tobą są już schody, którymi schodzisz na dół. I na dole kierujesz się do wejścia głównego do podziemnych tras Szczecina. Przed Tobą kasa podziemnych tras Szczecina i tunel pasażerski, który jest wstępem do zwiedzania.